W tym filmiku nauczymy się ocieplać i ochładzać zdjęcie. Zmiana temperatury barwowej kolorów na zdjęciu niejednokrotnie powoduje całkowitą odmianę charakteru tego zdjęcia. Zaczniemy naszą pracę od tego zdjęcia. Już na pierwszy rzut oka widać, że to zdjęcie jest zbyt żółte, zbyt przerzucone, jest ono, można powiedzieć, zbyt ciepłe, aż do przesady. I tutaj warto zacząć od funkcji automatycznej, której nauczyliśmy się w filmach początkowych, czyli wcisnąć klawisze kontrol shift U po to, żeby Lightroom automatycznie ustawił tutaj poprawną temperaturę tego zdjęcia. Spójrzmy, zdjęcie teraz wygląda znacznie lepiej. Przejdźmy do Develop i zobaczymy, w jaki sposób zostały przesunięte suwaki temperatura i tinta. Tinta praktycznie została nieruszona, natomiast temperatura została przesunięta o dwadzieścia siedem punktów w lewo. W tym momencie nasze zdjęcie jest, można powiedzieć, w miarę neutralne i jeżeli teraz od tego miejsca przesuniemy się w lewo, to nasze zdjęcie będziemy ochładzać. Spójrzmy, broda stała się wręcz niebieskawa, a jeżeli od tego miejsca przesuniemy się w prawo, to nasze zdjęcie staje się cieplejsze. Ja od tej wartości minus dwadzieścia siedem przesunę się dosłownie o kilka punktów w prawo, tak żeby moje zdjęcie stało się delikatnie cieplejsze. Powiedzmy, w tym momencie bym to pozostawił i możemy jeszcze na koniec spróbować nieco zmienić charakter tego zdjęcia, korzystając z innych suwaków, takich jak na przykład Clarity, czyli klarowność. Jeżeli ten suwak przesuniemy w prawo, zdjęcie staje się znacznie bardziej szorstkie. Możemy też tutaj przyciemnić niektóre najjaśniejsze obszary na tym zdjęciu, czyli biele delikatnie ujmujemy, tak żeby ten beret nie był tak rozjaśniony. I możemy jeszcze zobaczyć, jak wpłynie nam tutaj kontrast, suwak kontrastu na to zdjęcie. Kontrast możemy delikatnie zwiększyć, tak żeby to zdjęcie było jeszcze bardziej wyraziste. I w tym momencie, jeżeli spojrzymy na przed i po, to zobaczymy, jak poważną zmianę dokonaliśmy. Przejdźmy teraz do jakiegoś innego zdjęcia, w którym nie będziemy korygować zdjęcia, które jest mocno przebarwione, tak jak w tym przypadku w stronę żółtego. Ja przejdę teraz tutaj do folderu inne i stąd wybiorę właśnie to zdjęcie, tą łódź. Przechodzę do menu Develop i tutaj ręcznie posłużymy się tym pierwszym suwakiem, przesuwając w lewo. Spójrzmy, zdjęcie staje się bardzo chłodne, tak jakby to był nieprzyjemny deszczowy dzień, a jeżeli przesuniemy się delikatnie w prawo, to nasze zdjęcie nabiera ciepłych barw, tak jakby to był piękny, słoneczny dzień. Trawa również poprawia swój wygląd, ponieważ w składowych zielonych jest sporo koloru żółtego. Także spójrzmy, przesuwając się w prawo, nasza trawa staje się znacznie żywsza, znacznie przyjemniejsza i w ten właśnie sposób możemy szybko, jednym suwakiem zmienić całkowicie charakter takiego zdjęcia. Nad tym zdjęciem jeszcze będziemy w przyszłości pracować, ale jeśli chodzi o zmianę temperatury, to temat jest w zasadzie wystarczająco omówiony.